Ale konwencjonalna śpiewanka od dziewczynki w prawym uchu na start odcinka.
No.
Siemanko, z tej strony EmDziak, a dzisiaj gramy sobie w The Escape Together. Zgarnęliśmy Zekq zgodnie z obietnicą. Poprzedni odcinek jest Ulisa, gdzie przechodziliśmy ten domek tutaj dla dwóch graczy. Teraz przechodzimy chapter drugi dla trzech. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Nie wiem, ja wybrałem moderate, no, środek.
No.
Easy?
Nie? Ja rozumiem, że chcemy to przejść, ale może nie ten, nie żeby duch nam jeszcze pomagał.
<laughs> A, duch będzie nam pomagał. Ej, chłopaki, macie tutaj śrubokręt.
No.
<laughs> Długo mapę ładuję, będzie konwencjonalnie duża mapa.
No, ładuję jumpscare.
Widzę czerń.
Powiem ci, że jeżeli to jest na trzy osoby, to ten pierwszy dom już był duży. To już się boję, co tutaj będzie.
Flashlight.
Something in the house.
Coś jest w domu.
F, E, R.
House.
I need to get out
A czemu jestem w szafie?
O.
as fast as I can.
Czemu jestem w szafie godnej FNAFa 4?
Czemu ja myślałem, że na półce tu są prezerwatywy?
That thing is still working.
Pierwsze co zobaczyłem. Chyba znalazłem kartę.
Mam klucz.
Mam keycarda do ofisu taty.
Mam notatkę.
Panowie.
What a great time brother.
Gdzie jesteście?
Sam bym chciał wiedzieć.
Nie wiem.
Okej.
Wcześniej zrespiliśmy się we dwóch akurat w tym samym pomieszczeniu, a teraz już tak nie jest.
Ja bym też chciał wiedzieć, gdzie jesteście koledzy.
A, bo byłem odcięty. Siema.
O!
I need a key.
Dzień dobry.
Dobra, do tego jest potrzebny klucz.
I need a key.
Oczywiście nie mamy prądu.
Klucz to jest zamknięte na kartę.
Tutaj się zrespiłem.
Ej, bo znalazłem coś do otwarcia na kartę, a ty mówiłeś, że masz kartę.
No ja mam kartę do pokoju ojca, tego co mi powiedzieli.
A, bo my jesteśmy na górze. Chodź, chodź.
O hejo.
Tu u góry
Idę.
Chwila.
są drzwi zamknięte.
I need a key.
No.
O, konwencjonalnie. Siema, stary.
Nie.
Save. E, open.
Znalazłem kod jakiś 5626. Możliwe, że znowu do telefonu.
Combination or something?
Save, save.
Możliwe. Ma spróbuj do sejfu.
No, leave it for now.
Jaki kod?
I jaki był?
Computer science, my least favorite.
Nie pamiętam.
5, 6.
5626. Pod Q macie notatki, możecie sobie sami sprawdzać też. Mam jakiś notatnik. <clears throat>
Save.
To jest safe.
On jest najwięcej niż 4 liczby, więc to nie wiem.
No, wcześniej też tak było, więc tak założyłem. To raczej do telefonu kod, bo do telefonu kod był na 4.
The switcher panel recovery.
Okej.
Chcę zeskanować ten kod QR.
Kolejny kod. Kod na kolejne 5 liczb jest do otwarcia.
Okej, musimy...
No, musimy dokończ zdanie.
Lifeline, master. Czekaj, bo chcę przeczytać najpierw, zanim coś powiem. Musimy znaleźć ten telefon, żeby znowu odpalić prąd.
Ten kod QR daje...
It might be battery. It will come in handy.
Ja rozpierniczyłem biurko. Ten kod QR przekierowuje do strony Steama twórcy.
This won't work without the recovery key. I need to insert it here.
Samica atakuje.
Duch nadchodzi.
Samica atakuje.
Nie wiem.
Shit, fuck!
I need a key.
No fajnie, że akurat szafka, przy której stoję, jest zamknięta.
Hejo.
No jak mi wejdzie w dupę, to ino roz.
Dobra, kobieta odpuściła. Kobieta nie odpuściła! Kobieta nie odpuściła! U mnie ona przeszła mi przed twarzą, więc nie wiem. Co mamy w lodówce? Mamy musztardę.
Should be the backyard key.
O tak, o tym marzyłem.
<clears throat> Backyard key znalazłem.
Musztarda.
Okej, mamy backyard cały, chłopaki. To będzie ciężki orzech do zgryzienia, coś tak czułem.
Ty!
Mam laptopa.
My już podwórko otwarliśmy.
No, powiedziałem to przed chwilą! Czy ty mnie słuchasz?
Nie.
Nie.
Mam kod do drzwi.
I wonder what's this code for?
To dobrze.
Bierz laptopa. Ja nie mam tyle miejsca wokół. On się przyda, tam w laptopie na pewno coś będzie.
Nie wiem, zaniosę ci go tam.
Zostaw go w kuchni. W kuchni będzie najłatwiej mi pamiętać, ta.
Na dole jesteście?
Co gdzie jest.
Dobra, jest w kuchni.
Ten kod. Weź ktoś wejdź mi w notatki.
Siu.
Pięciocyfrowy kod zaczynający się 6 8.
Mam Note, znalazłem jakiś, ale to chyba nie to.
Kod! Kod, sam kod.
Nie wiem! Nie znam tej gry!
5, 6, 8, 6, 0, 8.
5, 6, 2, 6.
6 8
6, 0, 8.
6 8 6 0 8.
A, tu
Ja też nie znam tej gry, Zekq, ale umiem rozróżnić liczbę od słów.
mam jakiś losowy klucz.
Powinno ci powiedzieć, do czego jest.
Hej, nie mam pojęcia, do czego jest ten klucz.
I need a key.
Klucz. U góry coś było chyba jeszcze na klucz.
Tak, u góry było coś tam przy szafkach.
<clears throat>
Need to find another key.
Ten kij tutaj nie pasuje.
Nie mogę podnieść opony, fajnie.
O, otworzyłem.
O, MG, tam gdzie powiedziałeś, że nie pasuje, to mi pasował.
A mi pasował u góry, mam kolejny klucz.
Ja jestem w toalecie.
Ja też, tylko górnej.
Mamy generator, ale tym razem widzę, że nie jest naszym celem, żeby auto naprawić. Bo nie mogę w ogóle interaktować z autem.
Hej.
O, prąd wywaliło. Skam. Do sejfu klucz?
I wonder how can I get this open?
Nie.
Samico, zostaw te drzwi. One były drogie.
<laughs> Były drogie.
No ja sobie klucz stworzyłem.
Klucz leży w tym, w jadalni też.
Should be the car trunk key.
A, to jest kar. Weź ten drugi klucz.
Chwila.
Na blacie jest.
Okej.
O, samica.
Duch moment.
Kobieta atakuje.
To jest szafka.
White woman jumpscare.
O, chyba mnie powita.
<clears throat> Tak długo na ciebie czekałem, Zekq, w tej szafce, że umarłem. Fajnie.
Umarłeś?
Tak.
Też umarłem. Duch poszedł z nami.
O mój Boże.
Halo, spektatowanie, fajnie jakby działało. No to co, reset. No dobra, to nie jest ciężki dom, po prostu jest trochę więcej kluczy do znalezienia i tyle.
There's something in the house.
Na tym się kończy trudność.
I need to get out of here as fast as I can.
Tak naprawdę musimy zespeedrunować to trochę.
Good thing it's still
No.
Okej, to ja idę otworzyć klucze, które wiem, gdzie były.
working.
To idź. Ty tą kartę Lisu od razu przynieś na górę.
I need a key.
No to wszystko chyba nie jest losowo generowane.
Okej, ale...
Nie.
Nie, są losowo generowane itemy, bo ja wcześniej tutaj na blacie miałem klucz do ofisu. A teraz nie mam.
Nie, te klucze są do różnych przeznaczeń, ale są w tych samych miejscach.
Guess this one goes into the locker in the storeroom.
Gdzie jest store room?
Mam dwa klucze.
Tu jest store room.
O, tu jest teraz klucz do... Ten to ja idę office otworzyć.
Mam hasło do Wi-Fi. Okej.
Okej.
To coś. Dodatkowe inwentory, fajnie.
I need a key.
Okej, otworzyłem łazienkę u góry.
Te klucze są strasznie malutkie, czasami nie da się ich wyhaczyć.
W łazience u góry jest bateria 9V.
Okej, to będzie do pilota. O, krucyfiks. Konwencjonalnie.
Chłopaki, partyjka w szachy?
No pewnie!
Okej.
Najlepszy moment, bym powiedział.
Mam telefon.
Dad's
No.
I mam kod do telefonu.
phone. Might be something useful here.
Tu jest...
Ja dalej mam jeden.
8458.
W salonie przy szachach w ogóle jest tutaj router, jak coś.
Code combination or something.
To tak na później.
Gotta keep it for now.
Czy ktoś może mi podyktować Wi-Fi?
4 razy K.
Ale czekajcie, bo prądu chyba nie ma.
Aha.
Nie mogę się zalogować, jak nie ma prądu.
Ale żeby włączyć prąd, potrzebny jest telefon. Dalej.
No to ja mam telefon.
No to włącz prąd, bo ty jak masz telefon.
Jestem out of range, muszę być bliżej. Czekaj, gdzie był prąd?
Tam w kuchni.
W dupie z prądem.
O, tutaj.
No nadal out of range, no już bez przesady. Muszę być naprawdę w tym pomieszczeniu. Masz.
No.
Nie odpal prąda. A, Wi-Fi. No.
4K
No.
2572.
2, 5, 7.
Znalazłem pięciocyfrowy kod.
Źle. Nie to mi podajesz pewnie znowu. Na dole masz napisane.
No tak, Wi-Fi K, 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 K 2572.
Powiedziałeś mi naprawdę 4K, dyktując mi rzeczy, mając na myśli K, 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 K.
Tak.
Powinieneś powiedzieć mi 4 razy K. Jeszcze raz. 4 razy K.
Albo 4 litery K.
2, 5, 7, 2.
O mój Boże, Lisu. Dobra.
No.
Nie, to nie było logiczne.
Dobra, weź. Weź, ważne, że mamy.
QR scanner. No, QR scanner, co ciekawe. Czekaj, gdzie był ten QR code?
Nie wiem. Nie pamiętam.
Kleku? Halo? Ach.
AMZW. Wróciłem.
Gdzie był ten QR code, co znalazłeś?
A 9V battery. It will come in handy.
Ten pierwszy, co znalazłem, to był tutaj, nad tym. I to jest do profilu twórcy na Steamie.
Gówno mnie to interesuje.
Sprawdziłem z ciekawości. A, bo to też jest task. Myślałem, że to easter egg.
In case of recovery, use the method below. On, off, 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 on, on, on. Don't forget to insert the recovery key. Okej. Mam jakiś tutorial, żeby konkretne przyciski klikać. Tylko że potrzebujemy recovery key. Czy potrzebujemy?
Nie safe!
God fucking damn it.
Kto zamknął mi szafę?
Zamykam szafy, tylko po prostu wbiłem tu.
Nie mogę otworzyć szafy.
Krzyż na wszelki wypadek. No bo szafy się zamykają czasami losowo. Zamiast walczyć z jedną, to uciekaj. Co ty masz za klucz, poka mi? To jest chyba ten recovery key. Gdzie ty go upuściłeś? What?
Czy on...
I? Już?
Nie, tu jest, tu jest. Tu jest, widzisz go?
Jesteś na dole?
O mój Boże, w mojej grze narzekali na to, że są małe klucze niewidoczne. Bóg ich opuścił. Anyway.
No, u mnie na odcinku ja opuściłem na dywan. Wiesz, jaki ja miałem problem, żeby go <laughs> znaleźć?
Dobra, tylko czy ja to dobrze rozumiem?
Źle.
Nie, to chyba nie o to chodzi. Wait.
No, ja uciekłem przed duchem, a ten mi tu wchodzi.
O! Ducha nie ma.
Ale ja mam ekran duchowy.
A!
Aha.
Recognition lights.
Ja mam ekran duchowy, a ten mi otwiera drzwi.
This won't work without a recovery key. I
Dzięki, lisu.
A to do tego.
need to insert it here.
I teraz trzeba wszystko zamienić na czerwone.
Insert key. Ja teraz mam, które muszę włączyć, a które nie.
Ale mi grę przycięło.
O, samica! Samica sobie przeszła. Mogę przestać się telepać? Jakbym miał pierdolca, bo staram się zrozumieć. Big button musi być włączone. Southwest. A po czym ja mam poznać, który jest Southwest, a który jest nie Southwest? East switch. A. Te dwa mają być włączone. Southwest. Południe to ma być włączone. Nie, wyłączone. Te dwa mają być wyłączone. Ten ma być włączony, ten wyłączony.
I guess it might have unlocked something.
Okej, coś otworzyłem. Dosłownie padło stwierdzenie, że to powinno coś otworzyć. Na tym się skończyło zdanie.
No to też trzeba chodzić i szukaj, no.
Coś otworzyłem, a co? Pewnie jakieś tajne przejście, wiecie. W ścianie czy coś.
IBM.
I need a key.
Secret ending? Nie, safe się otworzył góry.
Tak? O!
No.
Uuu.
Chodź, zobaczysz klucz.
Idę.
Weź klucz z niego.
Czemu ty nie masz butów ani skarpetek?
O, wszyscy nie mamy.
The front yard entrance key. Correct.
Front yard. Joink! A nie, to nie to. Wow! Kobieto, samica.
Dużo kluczy, mało kłódek. No nie wiem.
U góry są zamknięte drzwi. Na dole tu są przy drzwiach
Oho.
Find another key.
zamknięte drzwi.
To miał jumpscare.
Nie wiem.
Ktoś spadł ze schodów.
Think I can get this open using the keypad on the right.
A, zdarza się.
Paki.
No.
No bo ty narzekasz na to, że masz klucz nie wiadomo do czego, a ja wiem, gdzie są zamknięte drzwi, ale mnie nie słuchasz.
Bo słucham cię cały czas, no.
Tu przy schodach są zamknięte drzwi, potrzebują klucza.
Need to find another key.
Lisu, stoję przy tych drzwiach. I to definitywnie nie są tamte drzwi z kodem przy drzwiach. Tu.
O!
Mi dalej został klucz.
Samica jumpscare moment. No dobrze, trzeba szukać dalej. Czy to jest laptop? To jest laptop.
Do psów w kibelku.
Prąd niech ktoś włączy.
Ej, to jest tablet. Czy tablet, no.
O, samica. Samica atak jumpscare. O, no jestem w dupie. Bierz krzyż i spadaj. Bierz krzyż i spadaj. Bierz krzyż i spadaj. Bierz krzyż i spadaj, siema.
No,
Dostałem osiągnięcie jakieś.
ja dostałem achievement za wyleczenie się topsami.
There's gonna be something useful here.
Ja za...
Dobra, mam laptopa. No bootable device found? Chcecie mi powiedzieć, że jeszcze potrzebuję flash drive'a z systemem?
No.
O mamo.
Tak. Nie masz Windowsa.
No.
Linux, tylko Linux.
Samica.
Są jakieś drzwi.
Samica.
8, 4, 5.
Samica.
To co ty plantujesz?
Bombę.
Nic nie plantuję.
Tam jest pięciocyfrowy kod do tych drzwi.
Nic nie widzę.
Znalazłem jakiś.
Ja w poprzednim ranie znalazłem taki.
62065.
6, 2, 0, 6, 5. To jest garaż.
Okej. Okej.
Jak
Ktoś włączył ten prąd w ogóle, czy nie?
Ja włączyłem.
Okej.
Tylko duch w międzyczasie mnie goni. Dostałem, trzymając klucz, dostałem osiągnięcie za pozbycie się ducha egzorcyzmem, krucyfiksem, więc mam wrażenie, że mój klucz jest zbagowanym krucyfiksem.
Nie, pewnie, że jak ogólnie trzymasz krucyfiks, to ci już zaliczy.
O, losowy jumpscare moment. Dzięki.
O! Czyli najpierw ty go miałeś. Dopiero po chwili ja miałem. Czyli moja teoria, że host najpierw dostaje jumpscare, jest prawdziwa. Czy ktoś ma jeszcze jakiś klucz? To jest pytanie.
Ja
Czyli co jeszcze jest do otwarcia, skoro masz klucz w ręce?
testowałem na różnych rzeczach, nic nie działało. A co ciekawe, wcześniej ten klucz otworzył tą łazienkę, gdzie znaleźliśmy laptopa, więc te klucze, mimo że są w swoich miejscach, to robią różne rzeczy.
No właśnie tu do środka, bo kobieta nadchodzi.
Jezu, jak się trzęsę. Przestań, bo nie mogę trafić w przyciski. Browser. Czemu nie mam Wi-Fi? Prądu nie ma znowu? Connect. A nie. Rozłączyło mnie z Wi-Fi.
Dobra, to znalazłem. Nie mam messages. QR code zeskanowałem. Dobra, czyli telefon jest bezużyteczny aktualnie. Do laptopa potrzebuję flash drive'a. Nie mamy kodu do sejfu, I guess.
Pyk, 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 pyk. Pyk. O, no ledwo naprawiłem od razu. Za kobieta.
Mocno jej zależy na tym, żeby był wyłączony.
Uuu! Kobieta sobie krzywi kręgosłup w kuchni, nie wchodzić, nie polecam.
<laughs> Krzywi sobie kręgosłup.
Co ty mówisz?
To jest ta poranna joga? Chyba aż za mocno weszło.
Tak, myślę, że tak.
Skąd mam wziąć?
Computer science. My least favorite.
Computer Science, my least favorite, aha. Read. System File Checker is a utility that allows users to scan for errors and restore corrupted system files.
No.
SFC Scan Now. To run the utility and restore missing files and drivers, type SFC scan now command into console prompt.
No.
Once SFC check is finished, Okej. No fajnie. Problem polega na tym, że laptop w ogóle nie działa. Ja nie jestem w stanie nic na nim wpisać, więc dobrze, że wiem, co na nim wpisać, jak będzie działać.
To jest went.
Biorę udziabany krucyfiks jednak. Dobra, to warto wiedzieć. Ja myślę, że flash drive gdzieś leży, jesteśmy ślepi. W
Nie za szuflad.
laptopie mamy prawdopodobnie kod do sejfu.
No pewnie tak zostało.
O!
Czerwony ekran.
Dowalony. No, dzięki, Zekq. To ten Hunt 2.0. Udziabała mi po raz drugi krucyfiks dzięki tobie.
Czemu nie? Nie mówisz, żeby nie za mną.
Okej.
No nie, no stałeś obok mnie i najbliższa szafka jest twoja i dziwisz się, że biegłem do twojej szafki.
No nie.
Faktycznie, ma sens.
No nie wiem, panikujący człowiek nie myśli, nie krzyczysz, nie pomyślałem, że jesteś.
To, że nie krzyczę, bo gra nie jest tak straszna, jak mogłaby być, nie znaczy, że nie myślę. God.
To nie da się.
O, samica gryzie po kolanach!
A przeszukaliśmy podwórko?
No ja tam znalazłem telefon.
Bagażnik! Mam płytę.
O!
O.
Płyta do laptopa, dobra.
O.
Otworzyłem tym kluczem, który miałem, bagażnik w samochodzie.
Faktycznie, no. To była ostatnia rzecz, jaka może być otwarta. Ja wyrzucam laptopa i ty wkładasz w laptopa.
Q jest.
Musisz użyć na laptopie.
Czemu?
A, tak. Dziękuję.
Dobra. Instaluj.
Podoba mi się to logo, wcale nie widać, od czego się wzorowali.
Wcale. Dobra, instaluje się system, ale nawet jak system się zbutuje, to będę potrzebował tego kodu, który mam tu. Więc ja może schowam się do szafki.
O, może widzieć twoje...
Masz notatnik. Będziesz mi zaraz pomagać. Będziesz musiał mi podać tą komendę do wpisania, ale to jak się zainstaluje system Wind.
O, Boziu. Wind.
No nie wiem, no.
Rozumiem. To jest Wind OS.
Wind OS. Zobacz, jak tutaj pięknie, konwencjonalnie są zrobione UV mapy. Tak gdzieś w tym miejscu jest ok, a później jest tak kolorowo dookoła.
Chwilę. O tym miejscu temu.
O wszystkich ścianach. Oprócz tego fragmentu tu przede mną.
Czyli te pasji to nie jest tapeta.
Nie, to jest <laughs> rozciągnięta UV mapa. <laughs>
O.
O, a my się tak przejmujemy takimi rzeczami.
Ja się przejmuję, że tekstura była ładna.
O, dobra.
I co? System File Checker is a utility that allow user scan blah, blah.
Tylko wielkimi literami mi dyktuj, błagam.
SFC
SFC.
spacja slash ten obok pytajnika
No. No.
scan
Scan.
now
Razem czy osobno?
razem, nie powiedziałem spację, teraz spacja minus K
No. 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 No.
6 6 Execute order 66.
I need to hide. Hurry!
Duch.
Nie mogę kliknąć klawiszu, bo mi krzyknęło, że muszę się szybko schować.
Nic. Halo, cicho, bo to informatycy próbują Windowsa zainstalować.
No właśnie, kobieta tam dochodzi, a my tutaj informatycy w szafie siedzimy i chcemy Windowsa zainstalować.
Nie ironicznie, bo jesteśmy na studiach informatycznych, więc...
<laughs> No. Kobieta
Wow.
Wow.
stęka o atencję, a my tutaj w szafie się chowamy. No dawaj, dawaj, dawaj. Ładuj się. Reboot. No i dupa, czarny ekran, wracamy do początku. Mój Boże, ile mu to zajmie? Widać, że Windows! Sign in. Dziękuję. Numbers. Muszę przez pliki się przekopać, to kiedyś znajdę.
Mam ci zejść do ekranu?
Photos. Ale są konwencjonalnie inne zdjęcia psa. No i nie widzę ekranu. Samica stęka. Moje spotkania.
Nie pamiętam, że proces montowania i instalowania systemu w komputerze polegał na ignorowaniu ducha.
No connection. Nie mogę do Messengera wejść, szkoda. No to mam problem, bo jak dla mnie to w tym komputerze nie ma nic.
Jak to nie ma nic?
No w sensie nie jestem w stanie znaleźć nic, co by wyglądało jak kod Do sejfu albo czegokolwiek. Problem z Wi-Fi. Wow, samica jumpscare. Było wychodzić z szafki?
Szybko poszło.
A, bo nie ma internetu. Ty. No dobra, to czekam.
No a my siedzimy w szafie.
<laughs> A my siedzimy konwencjonalnie w szafie.
Ja nie zdążyłem pomyśleć o tym, żeby wyjść, a emdziak już wrócił.
Ona mnie zamknęła w szafie! No to good luck.
<laughs>
Chłopaki, bo ona mnie zamknęła w szafie.
No jak to, w której?
Tej największej chyba pokój rodziców.
Siema.
O, dziękuję.
<laughs> Ej, to niezłego cockblocka można wyrwać.
No.
Ja naprawię prąd.
No jakbym grał solo, to jestem w dupie.
O, connect. Password, fuck. 4 razy K i co tam dalej szło?
2, 5, 7, 2.
Messenger, phone number. Send confirmation code?
A.
Leciu. Ten był.
Code send.
1, 1, 2, 2?
To jest do Wi-Fi.
Nie, Lisu, głupi jestem. Telefon trzeba znaleźć. Gdzie ja zostawiłem telefon? Telefon zostawiłem w pokoju tam.
A, trzymaj w takim razie. Jak się...
SMS-a powinieneś dostać. Authorize your code to login 70244. Aaaa.
Jak można wyrzucić przedmiot?
G.
70244. Dobra, mam maile. BTW House Emily. Fajnie. Bob. Mimiu, pupi, pupi, pipi. Będzie 30 minut. Fajnie. What's the passcode? Dobra, passcode mam. Niech ktoś do sejfu pójdzie.
No mów.
766
7, 6, 6, no.
2, nie, 0 <laughs> 766
Kurde, już kliknąłem 2, no ty gnoju. Jeszcze raz. 7, 6, 6.
027
0, 2, 7.
14.
14.
O, co jest tam ciekawego?
Jest ten pilot, którego trzeba tam bateria.
To trzeba pilot w sejfie.
O, samica!
Kobieta, nie zamykaj, zamykaj.
Nie wiem. Nie wiem, ale ważniejsze to pytanie, gdzie jest bateria.
Ona jest chyba w szafie, do której pobiegłeś.
Nie ma tutaj. Nie widzę nic.
Gdzie ja zostawiłem baterię?
Nie wiem. Teraz w poszukiwaniu baterii.
Tu jest!
Fuck me.
Tu jest przy sejfie.
Tak.
Na biurku leży.
To dobrze. Ej, bo samica idzie!
No to wsadź ją do tego pilota.
Wsadziliście ją do pilota, czy nie?
Nie, dopiero co przed samicą uciekaliśmy.
That's gonna be garage remote. I can use it to unlock the gate.
Dobra, mam.
It has to function properly now.
Okej.
Jest open.
Otworzyłem.
Alright, the gates are open.
Gdzie jest gate?
No w garażu.
I co, uciekamy?
No, tylko jeszcze potrzebny jest klucz do frontowych tych, ale ja go mam.
Ja chcę prowadzić, jestem Panowie, gdzie jesteście?
Ja uciekłem. Nie wiem, gdzie wy jesteście.
Bo myślałem, że musimy wsiąść do samochodu, żeby wyjechać samochodem.
No ja też uciekłem.
Łatwo! Esa! Na dwa podejścia. 40 minut nagrania. Adventure. Ej, nie spoko jest ta gra,
Mm.
U.
lubię ją strasznie.
Nie.
Jest bardzo konwencjonalnie wymyślona. Rzeczy się fajnie respią, nie ma
Mm.
Fabularna fazmofobia.
bloków so far. To jest taka fazmofobia, ale babcia. Dobra, dziękuję wszystkim za obecność na odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę i subika, jeżeli jesteście nowi.
No.
Pierwszy odcinek Ulisa, trzeci odcinek Ulisa na poziomie hard, więc tam już będzie niekolorowo.
No. Pamiętajcie zostawić Mika w komentarzach. <laughs>
Mimik w komentarzach, no tak, dokładnie.
No.